Agu. Agu. No powiedz. Co, maluszku? Tak? Jak znowu się siedziało? Powiedz. Dobrze? Tak? No to dobrze. Tak, dobrze. Ojej. A ty nie jesteś śpiący przypadkiem? Co? Powiedz tacie. Jesteś śpiący czy nie jesteś? Troszkę jesteś, tak? Troszkę jesteś, tak? Powiedz tacie. Tak, dobrze. To pospaj troszkę. Nie chcesz? Pośpij troszkę. Agu. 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 Maluszku. Co? Co? Jak znowu się leżało? Jak? Dobrze? Dobrze? Nie? Chyba dobrze. Dobrze, tak? Dobrze. A gugu. Maluchu. No, powiedz tak. Tak. Co? Co? Żalisz się, tak, tacie? Żalisz się? Ojej, jakie za... No, powiedz. Tak. Ślicznie, ślicznie. A gugu.